Medytacja naprawdę pomoże ci oczyścić twój umysł z negatywnych myśli oraz poprawi pracę twojego mózgu. Często też możesz wiele rozwiązań znaleźć właśnie podczas medytowania i naprawdę nie musisz myśleć właśnie, że musisz medytować przez godzinę, dwie. Naprawdę czasem wystarczy 10 minut i dosłownie ci to zrobi dzień. Naprawdę. I najlepsze, co możesz zrobić, to właśnie pójść na przykład do parku, do lasu, wziąć sobie nawet krzesło do samochodu albo przypuśćmy usiąść nawet na jakimś pniu i dosłownie zamknąć oczy. I teraz na przykład są dwa rodzaje medytacji, jak dla mnie oczywiście testowane. I pierwszym ze sposobów będzie po prostu zamknięcie oczu i dosłownie skupienie się na oddechu i to pomoże ci wyczyścić te negatywne myśli i tak jakby się uspokoić i za każdym razem, gdy na przykład jakaś negatywna myśl albo jakakolwiek myśl przychodzi, po prostu bierzesz te oddechy i takie po prostu głębokie oddechy i to naprawdę pomoże ci oczyścić swój umysł. I drugą medytacją, za którą ja bardziej przepadam, jest po prostu skupienie się na przykład na jakichś myślach, czyli po prostu zamykasz znowu oczy i skupiasz się dosłownie na tym, co byś chciał. Na przykład w moim przypadku może być to nagrywanie filmików, a w twoim przypadku to może być na przykład twoja praca, czy może po prostu cokolwiek innego. I skupiasz się dosłownie na tym i próbujesz tak jakby szukać rozwiązań i cały czas się skupiasz, żeby tylko o tym myśleć i oczywiście pozytywnie. I naprawdę pewnie jest wiele jakichś różnych innych rodzajów, ale ja na przykład tylko wykształciłem te dwa póki co i powiem, że naprawdę obydwa zawsze działają. Czyli moim zdaniem, gdy jesteś przytłoczony, staraj się stosować pierwszą metodę, czyli po prostu nie myśleć o niczym i skupić się na oddechu. A jeśli chcesz się skupić na znalezieniu jakiegoś rozwiązania albo pomysłu, to polecałbym drugą metodę, czyli po prostu taki mindfulness to się chyba nazywa, czyli po prostu skupienie się na danej rzeczy i dosłownie tak samo zamykasz oczy. Najlepsze, co możesz zrobić, to właśnie w jakimś parku, gdzie jest po prostu cicho, no bo wiadomo, w domu, gdzie masz na przykład jakieś hałasy, to się nie opłaca po prostu tego nawet robić, no chyba że jakieś słuchawki wygłuszające też mi się wydaje, że spoko opcja. I naprawdę warto jest to stosować i warto jest odkryć, który sposób będzie po prostu grał dla ciebie, bo każdy jest wiadomo inny, każdy mózg jest inny, co najważniejsze, więc naprawdę stosuj i naprawdę mogę ci powiedzieć, że wiele korzyści z tego będziesz miał i nie musisz się angażować na 2-3 godziny, wystarczy czasem 10 minut dziennie, nawet powtarzając 2-3 razy i naprawdę myślę, że te pół godziny znajdziesz, bo warto. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć!